Na całym świecie inflacja jest aktualnie niezwykle gorącym tematem. Tak samo jak ja, pewnie zastanawiacie się, jak przetrwać, gdy naprawdę wymknie się spod kontroli. W tym filmiku dam Wam 11 porad, aby przygotować się na potencjalną hiperinflację. Nie są to moje porady i nie są to porady z jakiegoś podręcznika. Są to praktyczne wskazówki od mieszkańców Zimbabwe, którzy przetrwali jedną z największych hiperinflacji w historii. Podczas zbierania informacji do stworzenia tego filmiku znalazłam książkę pod tytułem When Money Destroys Nations, czyli Gdy pieniądze niszczą narody, autorstwa Philipa Haslama. W tym filmiku opowiem Wam tylko o jej ostatnich rozdziałach, które zawierają porady dla zwyczajnych ludzi i firm dotyczących przetrwania hiperinflacji. Zanim rozpocznę, pamiętajcie, nie są to profesjonalne porady finansowe i nie jestem finansową doradczynią. Porady te pochodzą od autora książki i osób, z którymi prowadził wywiady. Nie próbuję również siać strachu i paniki. Numer 1. Uciekajcie, póki możecie. Wyobraźcie sobie, że jesteście na statku. Nazywa się Titanic. Wiecie, co się z nim stanie, prawda? Jeśli jesteście na Titaniku, to możecie mi powiedzieć, która część statku jest bezpieczniejsza i gwarantuje przetrwanie. Odpowiedź to żadna. Nie ma na nim bezpiecznego miejsca, aby pozbyć się zagrożenia, trzeba uciec ze statku. Państwo na drodze do hiperinflacji jest niczym Titanic płynący w kierunku góry lodowej. Nie ma żadnej strategii, która może uratować państwo znajdujące się w hiperinflacji, ponieważ każda inwestycja, każde zobowiązanie, nieruchomość i firma w tym państwie jest powiązane z jej walutą, a ta waluta tonie. Najlepszym sposobem na uniknięcie hiperinflacji jest bez wątpienia uniknięcie jej całkowicie. Około 4 miliony osób wyemigrowały z Zimbabwe podczas tamtejszego kryzysu i ich życia poprawiły się natychmiast. Nie jest to coś, co można doradzić wszystkim, ale opierając się na odpowiedziach Zimbabwejczyków, z którymi wywiady przeprowadził autor, jest to zdecydowanie opcja, którą należy rozważyć, jeśli hiperinflacja kiedykolwiek stanie się poważnym ryzykiem w waszym państwie. Imigranci często mają problemy finansowe i brakuje im wsparcia społecznego, ale, jak podkreśliło wielu Zimbabwejczyków, jest to niczym w porównaniu strategią przeżywania hiperinflacji. Opuszczanie państwa może jednak być nawet zakazane przez rząd. Monitorowanie granicy i ograniczenia na to, kto może ją przekroczyć, prawdopodobnie pojawiłyby się w czasach niezwykłego kryzysu ekonomicznego. Rząd Zimbabwe nie miał za bardzo jak zatrzymać uciekających, ale gdyby mógł, to by pewnie to zrobił. Czy macie jakiś plan migracyjny? Opuszczenie swojej rodziny i przyjaciół nie jest proste, ale jest to alternatywa, którą warto mieć w zanadrzu, gdyby sytuacja stała się naprawdę tragiczna.
Numer 2. Społeczności i znajomości. Jeśli zdecydowaliście się zostać, jedynym sposobem, żeby przetrwać hiperinflację, są społeczności i znajomości. Zimbabwejczycy stali się zależni na sobie nawzajem z uwagi na brak żywności i przestępczość. Samotnicy mieli nikłe szanse na przetrwanie. Najlepszym rozwiązaniem podczas hiperinflacji jest zaangażowanie się ze swoją społecznością i w handel wymienny, aby uzyskać potrzebne Wam dobra. Istniejące organizacje społeczne mają przewagę. W Zimbabwe, w miarę jak presja na społeczeństwie rosła, centra charytatywne, schroniska, świetlice, kościoły i tym podobne szybko stały się ośrodkami wsparcia i handlu. Dostęp do surowców był oparty niemal wyłącznie na znajomościach, a zaufanie było kluczową alternatywą do pieniądza. Podczas hiperinflacji wasza możliwość polegania na pieniądzu znika. Otoczenie się bliską sobie nawzajem społecznością jest kluczem do przetrwania. Musielibyście skupić się na tym celu. Komu ufalibyście w czarnej godzinie? Poza kluczowymi dobrami, społeczności również zapewniają bezpieczeństwo. Numer 3. Trzymanie zagranicznych walut w zagranicznych kontach bankowych. W miarę jak pieniądze stają się mniej przydatne, należy szukać alternatyw. Kiedy rząd drukuje bardzo dużo pieniędzy, prawdopodobnie będzie starał się jak najbardziej utrudniać posiadanie jakiejkolwiek innej waluty niż państwowa. Pieniądze mają kilka ważnych zastosowań i jedynym z nich jest przetrzymywanie wartości. Autor mówi, żeby w miarę możliwości w czasie bardzo wysokiej inflacji bądź hiperinflacji utrzymywać część swoich oszczędności w zagranicznych kontach bankowych w stabilnych zagranicznych walutach. Problem jest taki, że wiele walut, zwłaszcza tych głównych, takich jak dolar, również doświadcza dziś znaczącej inflacji z uwagi na drukowanie pieniędzy. Wiele osób myśli, że jeśli będą utrzymywać pieniądze w stabilnej walucie zagranicznej wewnątrz swojego państwa, to będą bezpieczni podczas hiperinflacji. Niestety, problem jest taki, że rząd może z łatwością zmusić Was do wymieniania jej z powrotem na własną walutę lokalną i wiele rządów zrobiło właśnie to podczas kryzysów inflacyjnych. Parę dni temu słuchałam, jak miliarder Michael Saylor opowiadał o tym, jak stracił 900 tysięcy dolarów w jedną noc w swoim argentyńskim biznesie właśnie z tego powodu. Miał $1 000 000 w koncie bankowym i rząd ustanowił nowe prawo, które nakazywało przewalutowanie wszystkich zagranicznych walut na lokalne. Po tym przewalutowaniu argentyńska waluta straciła 90% swojej wartości w porównaniu z dolarem, a jego milion był warty 100 tysięcy. Stracił 90% swoich oszczędności. Dlatego właśnie trzymanie zagranicznej waluty wewnątrz państwa nie jest kompletnie bezpieczne.
Lepszą strategią jest trzymać ją poza nim. Mimo że trzymanie zagranicznych walut w zagranicznych kontach bankowych jest lepsze niż utrzymywanie ich w lokalnych bankach, wyzwaniem jest wybranie, jaką walutę trzymać. Waluty takie jak dolar czy euro są drukowane szybciej niż kiedykolwiek w historii i szybko tracą na wartości. Jednak w porównaniu do lokalnych walut, te wartościowe, międzynarodowe waluty mają większą szansę na przetrwanie, gdy będzie po wszystkim. Mimo tego nie są one kompletnie bezpieczną opcją. Dlatego preferuję głównie trzymać moje oszczędności w złocie i srebrze w zagranicznych kontach bankowych. Numer 4. Pieniądz papierowy. Jeśli hiperinflacja stanie się ryzykiem, powinniście rozważyć wypłacenie wszystkich swoich pieniędzy z banku. Z tymi pieniędzmi w ręku rozważnym byłoby zakupienie czegoś wymienialnego, co nie straci na wartości. Zagraniczne waluty, złote i srebrne monety, paliwo, jedzenie z długim terminem ważności i tym podobne. Podczas hiperinflacji bardzo wysokie oprocentowania w bankach dają iluzję, że ilość posiadanych przez Was pieniędzy rośnie. Ale jest to dokładnie tym iluzją. W rzeczywistości wartość pieniądza szybuje w niewyobrażalnej prędkości ku zeru. W tym momencie pieniądz nie jest w stanie bezpiecznie przechowywać wartości, jest tylko i wyłącznie narzędziem do wymiany i powinien być utrzymywany tylko przez krótki czas i używany tylko w handlu. W Zimbabwe oprocentowania na kontach oszczędnościowych zwiększyły się o 8000%. Wpłacający mogli zwiększyć swoją ilość pieniędzy 80-krotnie w trakcie roku, ale nie było to nawet bliskie zrównania się ze skalą hiperinflacji. Ludzie, nie wiedząc do końca, co się dzieje, naiwnie wpłacali swoje pieniądze do banków i stracili wszystko. Numer 5. Jednostka rozliczeniowa. Wyobraźcie sobie, że codziennie odwiedzacie rolnika, żeby kupić mleko. Płacicie złotówkę i dostajecie w zamian litr mleka. Jednak pewnego dnia przychodzicie do tego samego rolnika, płacicie tyle samo, a on daje wam tylko 0,9 litra. Kiedy pytacie, o co chodzi, mówi wam, że od teraz litr to nie litr, tylko 0,9 litra. Parę dni później daje wam 0,8 litrów i tłumaczy, że sposób liczenia znów uległ zmianie. W ten sposób to, jak liczone są litry, ciągle ulega zmianie, a wy dostajecie coraz mniej mleka. Bylibyście zrozumiale sfrustrowani. Jednostki miary takie jak litr czy metr muszą być stabilne, nie mogą się ciągle zmieniać. Nie bylibyście w stanie zbudować domu, jeśli pewnego dnia metr byłby równy 100 centymetrom, a innego 90. Możecie się zastanawiać, dokąd was prowadzę z takim porównaniem, więc pozwólcie, że wytłumaczę. Tak samo jak litr czy metr, pieniądz też jest narzędziem do mierzenia. W ekonomii nazywa się to jednostką rozliczeniową. Jednym z najważniejszych zadań pieniędzy jest służenie jako jednostka rozliczeniowa i musi być ona stabilna, żeby gospodarka funkcjonowała we właściwy sposób.
Podczas hiperinflacji pieniądz traci tę stabilność i wraz z nią zdolność do bycia jednostką rozliczeniową. Tak jak w przykładzie z mlekiem, codziennie dostajecie inną ilość mleka i ludzie przestają używać pieniędzy jako narzędzia pomiarowego. W hiperinflacyjnym środowisku właściciele firm muszą znaleźć inny, stabilny sposób śledzenia transakcji, który zastąpi pieniądze. W Zimbabwe ludzie używali wszelakiego rodzaju zamienników od paliwa przez złoto po amerykańskie dolary. Numer 6. Długi. Długi ustanowione w walucie doświadczającej hiperinflacji są warte tyle, co nic. Pożyczkobiorcy są w stanie spłacić je bez najmniejszego problemu, a pożyczający dostają mniej niż pożyczyli. Zazwyczaj podczas inflacji oprocentowanie na pożyczkach jest odpowiednio podnoszone, aby zwalczyć ten problem, ale w przypadku hiperinflacji skala dewaluacji pieniądza jest tak wielka, że staje się to niemożliwe. Z tego powodu pożyczający zyskują niewiarygodnie na długach. Jeśli pożyczycie od ludzi albo firm poza systemem bankowym, stajecie przed dosyć sporym problemem moralnym. Czy moralnym jest pożyczać od innych, wiedząc, że hiperinflacja ich zrujnuje? Czy to honorowy, sprawiedliwy sposób pożyczania? Czy pożyczylibyście coś w ten sposób przyjacielowi albo członkowi rodziny? Jeśli potrzebujecie pożyczać bądź wydawać pożyczki podczas hiperinflacji, lepiej jest to robić używając wcześniej wspomnianych zamienników zagranicznej waluty, paliwa bądź złota, a nawet jedzenia. Pożyczanie w stabilnej walucie chroni osobę wydającą pożyczkę, więc pożyczkobiorca może pożyczać z czystym sumieniem. W Zimbabwe dokładnie nastała taka sama sytuacja, najczęściej pożyczane były paliwo i waluty zagraniczne. Numer 7. Zarządzajcie aktywami, nie zarobkami. Jeśli prowadzicie firmę w kraju doświadczającym hiperinflację, doświadczycie wiele wyzwań, takich jak rosnące koszta, kontrola cen, restrykcje na posiadanie zagranicznych walut, trudności w płaceniu pracownikom, zajmowanie się upadającymi lokalnymi instytucjami rządowymi i spadającym popytem. W takich warunkach biznes musi zmienić się ze skupienia na kupującym do skupiania na przetrwaniu. Firmy muszą skupiać się o wiele bardziej na posiadaniu fizycznych aktywów i dóbr wymiennych, które są wytrzymałe i wystarczająco wartościowe, aby zachować swoją wartość. Dobrą metodą osiągnięcia tego jest zmiana strategii z dostarczania wybranego dobra albo usługi na zarządzanie aktywami albo zostanie handlarzem. Kluczowym jest wzięcie pod uwagę ryzyka tego, że rząd będzie chciał przejąć kontrolę nad waszymi aktywami. Z tego powodu, jako przedsiębiorcy powinniście uważnie obserwować to, jak zmieniają się prawa i regulacje i poza tym posiadanie aktywów za granicą, gdzie nie mogą Wam być odebrane, jest również rozważną opcją. Numer 8. Emerytury. Hiperinflacja zrówna jakiekolwiek prywatne oszczędności na emeryturę, które możecie posiadać z ziemią, nawet jeśli są bardzo duże.
Jeśli spodziewacie się inflacji, spodziewajcie się, że wasze oszczędności emerytalne wyparują. Doradca finansowy w Zimbabwe miał to do powiedzenia. Jeśli doradziłbym Zimbabwejczykom, zanim waluta tego państwa upadła, powiedziałbym to. Wypłaćcie w fizycznej formie jakiekolwiek oszczędności, jakie macie. Musicie działać wbrew całej zachodniej intuicji oszczędzania pieniędzy. Pieniądze, obligacje czy akcje stają się bezwartościowe podczas hiperinflacji. Przekonwertujcie jak największą część waszych oszczędności w rzeczy, które są w stanie utrzymać wartość i rzeczy, które pozwolą wam przetrwać. Rządowe emerytury staną się przeszłością podczas hiperinflacji, więc nawet nie warto o nich wspominać. Numer 9. Znak pieniężny. Jednym z najważniejszych zastosowań pieniędzy jest to, że są znakiem pieniężnym. Jak inaczej zapłacić za dobra i usługi niż przy użyciu narodowej waluty? Istnieją platformy umożliwiające używanie płatności złotem, które mają dosyć atrakcyjne oferty, ale rząd może kontrolować internet i sieci płatnicze i ograniczyć wasz dostęp do nich. Bezpieczeństwo również może być problemem z internetowymi platformami. Według autora kryptowaluty takie jak Bitcoin mogą być alternatywą. Są wystarczająco bezpieczne, anonimowe i relatywnie proste w użyciu. Te technologie rozwijają się bardzo szybko i posiadanie wiedzy o najnowszych innowacjach w ich obszarze może być bardzo wartościowe. Numer 10. Oszczędzajcie i inwestujcie. Jeśli wyjęliście swoje fundusze z formalnego sektora inwestycji, nadal stałby przed Wami problem tego, co zrobić ze swoimi oszczędnościami i tego, jak w ogóle oszczędzać. To skomplikowane pytanie, na które nie ma prostej odpowiedzi w tej książce i sama również jej nie mam. Jednak jedno jest oczywiste. Wejście w hiperinflację bez oszczędności w rzeczywistych aktywach jest znacznym problemem. Historycznie, w czasach ogromnej inflacji, ludzie chronili swoje środki poprzez inwestowanie w różnorakie rzeczy. Akcje firm, metale wartościowe, nieruchomości, rzadkie kolekcje przedmiotów i zaufane waluty zagraniczne. Jakkolwiek byście nie oszczędzali, wszystkie wasze aktywa powinny być oceniane na podstawie ich zdolności do utrzymania wartości, jak łatwe byłoby do sprzedania w okresie potrzeby, jakie są koszta ich transportu, ochrony i utrzymania oraz czy są bezpieczne od bycia skonfiskowanymi przez rząd bądź straceniem wartości z powodu na upadającą gospodarkę. Numer 11. Nauczcie się słuchać. Rządy używają nieoczywistego języka i retoryki jako potężnego narzędzia kontroli. Powinniście nauczyć się, jak rozumieć wypowiedzi rządu.
Nauczcie się rozumieć, co mówią, a konkretniej, czego nie mówią. W praktyce większość rzeczy nie jest zbyt skomplikowana do zrozumienia dla zwyczajnej osoby, mimo tego, co wiele rządów i ekonomistów chciałoby, żebyście wiedzieli. Dobrą zasadą jest patrzenie na to tak. Jeśli nie rozumiecie, co mówią, to nie chcą, żebyście to zrozumieli. To była ostatnia porada. Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda moje portfolio i dlaczego przygotowuję się na inflację, oto one w skrócie. Biznes, 75% mojego majątku w mojej firmie i będę nadal mocno inwestować w nią, bo z niej otrzymuję największy zwrot. Mam też tu największą szansę dywersyfikować na różne rynki i różne linie produktów. Nieruchomości. Mam 10,5% mojego majątku w nieruchomościach i planuję zwiększyć ten moment, mimo że ceny nieruchomości są wysokie, a oprocentowania rosną. Mam na to 4 powody. Łatwiejszy dostęp do długów, przytrzymywanie wartości, podatki i wpływy. Metale wartościowe. 9% mojego majątku jest w złocie i srebrze i planuję kupować więcej. Poza fizycznie posiadaniem złota i srebra kupuję i przechowuję metale wartościowe za granicą. Używam firmy Gold Avenue, która ma siedzibę w Szwajcarii i dosyć atrakcyjne opcje przechowania oraz możliwość natychmiastowego sprzedania złota. Link do strony będzie w opisie. Pieniądze. Aktualnie trzymam 4% moich oszczędności w pieniądzach w 3 różnych walutach. I na koniec mam 1% na giełdzie i 0,5% w bitcoinie. Jak możecie zobaczyć, najmniejszy procent moich oszczędności jest w bitcoinie, ale rozważam podwyższenie go. Poza tym wszystkim, po przeczytaniu tej książki, zaczęłam bardziej poważnie planować emigrację do innego państwa, w razie gdyby sytuacja tutaj by tego nie wymagała. Mieszkałam jako imigrantka w przeróżnych miastach i państwach przez ostatnie 15 lat. Nagrałam też dwa inne filmiki na temat inflacji. Ten z lewej strony ekranu pozwoli Wam przygotować kuloodporne portfolio dzięki Jimowi Rickardsowi i jego książce Droga do ruiny. Ten po prawej wytłumaczy Wam inflację wraz ze szczegółami i jak możecie przewidzieć, gdy nadejdzie. Dzięki za oglądanie.